Nadjeżdża samochód z miasta i przyjeżdżają już dorosłe chłopaki tam, dorośli i krzyczą, y, y, potrzebujemy broni, dajcie broń, bo strzelają do robotników na Kochanowskiego, U, Ube, ubeki strzelają. Co, wszyscy lecimy na Kochanowskiego z powrotem. I tam żeśmy się spotkali z, z, z następnymi dwoma kolegami. Tu byłem z Czesławem, a tam byłem, spotkaliśmy Jurka, mojego kolegę, tego co jak mówiłem, że mieszka po prawej stronie w bramie, jedynaka, który został zastrzelony tam na Kochanowskiego, na moich oczach i naszych i, i dwóch kolegów. Z tych kolegów, którzy tam byliśmy, zostałem tylko sam jeden, ja. Tak samo jak, jak stałem za chlebem, tak tam samo na Kochanowskiego i na Poznańskiej były piekarnie i tam ludzie też stali za chlebem w tym czasie. I dowieziono y, przyczepę prawdopodobnie traktorem to, bo to była przyczepa, nie było samochodu. Była sama, traktor został od, od, odjechano tym traktorem, podobno paliwo z tego traktoru też spuszczono. Y, I sama przyczepa wypełniona torebkami z mąką kilowymi. W środku była. Ten Jędrek, który wszedł do środka, ten co nie zginął, wszedł do środka, do tej przyczepy i sobie zrobił jeszcze do nas, bo myśmy, ja byłem z jednej strony przyczepy, drugi kolega z drugiej, a Jurek wszedł do góry na przyczepę, ten, który zginął. I tam został trafiony przez snajpera. A tam leżał już jeden facet starszy obok niego, nie? I w pewnym momencie Jurek do nas krzyczy, tu ja mam barykadę taką, tu mnie nie trafią, tu sobie zrobiłem ze, ze, z mąki barykadę. A po jakimś czasie krzyczy ten z góry, że został chłopak trafiony, że pomocy. Lekarza, pielęgniarkę krzyczą. Podlatują, zdejmują go ze, z, z tej przyczepy, mojego kolegę. I widzę, co jest, zakrwawiony jest, ale, ale żyje, bo drgawki takie miał, normalnie konwulsje, nie? Że jak go nieśli, to się tak, oczy miał zamknięte, ale miał drgawki. Nadjeżdża y, samochód zachodni, niemiecki, na rejestracjach niemieckich. Y, To dzisiaj pamiętam, Opel Kapitan. Wsadzają go do tego samochodu i odjeżdżają z tym samochodem. I, i, i ślad po Jurku ginie. Nie ma go. Ginie. Jędrek, który był z nim tam na Kochanowskiego, w dziwnych okolicznościach przez nieznanych sprawców, zginął też, został zrzucony z dachu. No. To też cisza, nic nie wiadomo.